Witam, witam. Jedziemy do Romana, bo do mnie zadzwonił, gdy jechałem do Michelle.
Calculating route.
Uratuj Romana. Luzik.
Turn left. Turn right.
A jeszcze nie rozbiłem auta. Widzicie? Jaki kozak ze mnie.
Arrive.
Spadaj znaczy. No, jak widzę, już obejrzeliście moje pierwsze 3 odcinki. Teraz leci następny. Dobra.
Listen, Dardan is
O, sorry. Sorry za pominięcie. Nie ten guzik wcisnąłem, co chciałem. Strzelam mu w głowę, on żyje jeszcze, kurde. Stój, śmieciu. <laughs> Coś tam mi o kopaniu dają dialogi.
Yeah. Fine. Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to... Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good.
No to lecimy.
Get in!
Patrzcie, będę pierwszy, szybciej niż Roman. Ha. Zapalamy. Dobra, niech gra sobie to. Lecimy.
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them. Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them.
A to on!
Dardan smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood.
Kurde, przez tego Windowsa spadają mi FPS-y.
Dardan. Who does he think
Ale chyba wam to nie będzie przeszkadzać, bo...
that's who? We're going to the top, Niko.
No, raczej to wam nie będzie przeszkadzać.
The top!
No ale rozwalamy wszystko po drodze. Otworzyliśmy szybę. A mogłem jechać prosto. Też bym tam dojechał.
Don't let them get away, Niko. They're like locusts. A plague of them will come back.
I są jak szarańcza. <laughs> Kurde.
Get away!
A, nie walnąłem mocno.
My fucking wheel!
I już a nie, myślałem, że mi uciekł.
Darden is stopping. He's trying to get away on foot.
Lecimy. Coś się zatrząsło, ale to nic wielkiego.
Your cousin owes us money! Shithead!
Pyk.
There's what we owe you, Darden. Nothing else.
On miał nożyk. A, to śmieć. Chyba musiał nas zaatakować. Znaczy spróbować, bo on ma zawsze nożyk. A teraz go nie było. Hop. A. <laughs> Śmierć. Life is brutal.
Darden ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
No to jedziemy do Romana. Znaczy do jego garażu. A później następna misja.
These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian. Bulgarin. On the Adriatic, believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Darden and Bleeder?
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
And to see your cousin, of course.
Of course.
We will have no more problems from now on.
Co ja robię?
It is all plain sailing straight to the top for you and me.
Kliknąłem skręt w prawo, a skręcił w lewo?
We will see if things are that simple.
20 girls from across America compete for the title everyone wants. America's Next Top Hooker returns.
A. Gdzie się podziałeś, Niko? Nie mogłam cię znaleźć. Coś ważnego cię zatrzymało? Jesteś zamieszany w jakieś sprawy ze złymi ludźmi?
Glory.
Nie, skądże.
Thank you, cousin. I'll see you later. Season is
Dobra, widzimy się w następnej misji. Na razie.